Cześć, z pewnością znalazłeś się tutaj nie bez przyczyny. Interesują Cię ważne kwestie związane z folią grzewczą. Przedstawiamy Ci odpowiedzi na top 5 najważniejszych pytań naszych klientów. Zanim przejdziesz dalej, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał oraz odwiedzić nasze konta Facebook i Instagram, aby być na bieżąco z naszą bogatą ofertą. Twórz ekoprzestrzeń razem z nami. Zaczynajmy! Jak działa folia grzewcza?
Jak działa folia? Patryk, możesz coś powiedzieć na ten temat?
Folia jest emiterem podczerwieni, można powiedzieć. Tylko jest to podczerwień schowana w folii.
Krótko.
Jest to urządzenie podłączone do prądu. Konstrukcyjnie jak to wygląda? Folia szerokości metra bądź pół metra, pasta karbonowa, paski miedziane po bokach, połączone z tą pastą karbonową jeszcze paskiem srebra, <clears throat> co w efekcie daje nam promieniowanie podczerwieni. To jest ten efekt, który daje nam ciepło, po prostu.
W naszej umowie klienci mają zapisane, że mają minimum 80% powierzchni po podłodze, niemniej jednak staramy się dążyć do 100%, czyli tak naprawdę jest to ogrzewanie płaszczyznowe, które powinno mieć jak największą ilość folii, żeby w każdym miejscu, gdzie się znajdziemy, żeby było ciepło, żeby komfort cieplny był zachowany.
Działa w 100% tak samo jak każde inne ogrzewanie. A jest, no tych plusów to pewnie będziemy zaraz wymieniać mnóstwo, ale takie podstawowe to szybkość montażu i koszt. Przede wszystkim.
Dokładnie, ale jest jeszcze jeden ważny argument. Można wyprodukować sobie paliwo do tego.
O, ważny argument.
Bardzo ważny.
Każdy budynek nadaje się, żeby w nim taką folię zastosować. Każdy jeden.
No, dokładnie. Jak się czujemy w takim ogrzewaniu? Fajnie. Ja czuję tak jakby na przykład jeżeli robimy w suficie, tak jakby słońce padało na mnie z góry.
Tak.
I to nie jest słowo przesadzone, po prostu tak to czuję, tak to odczuwam.
Natomiast folia schowana w podłodze działa jak podłogówka.
W podłodze. Tak, uczucie jest jakby było ogrzewanie podłogowe.
Dokładnie. Nagrzewa nam panele gdzieś do 24-5 stopni max.
Oczywiście może być więcej, ale tak, no to jest chyba normalna, naturalna ilość stopni Celsjusza, przy których tak i podłogowym, żeby czuć dobry komfort cieplny.
Przy ogrzewaniu takim podłogowym.
Jaką temperaturę osiągniesz z naszą folią?
Temperatury 21, 2, 3, 4 i w górę, żaden problem.
Nasi klienci 25, 23 próbowali i nie jest problemem, żeby osiągnąć taką temperaturę, więc nie wiem, czy ktoś więcej chce.
Kwestia czasu, kiedy się ją osiąga, bo jeden to
Znaczy jak jest budynek, nie wiem, budowany w technologii mokrej albo stary budynek niedogrzany, no to wiadomo, że trzeba trochę czasu, żeby się te mury wygrzały.
Jak długą otrzymasz gwarancję?
Odpowiedź prosta, pytanie też proste. 10 lat to jest podstawowe. Możemy rozszerzyć sobie o kolejne 15, czyli do 25 lat. Jesteśmy w stanie klientowi zaproponować.
Porównując ten okres gwarancji do pieca gazowego czy jakichś innych jeszcze urządzeń, no 5 lat, 7 lat przy przedłużaniu, no to my na dzień dobry dajemy 10, a można przedłużyć na kolejne 15, czyli łącznie 25, także
To w ogóle nie ma o czym dyskutować.
bardzo, bardzo długo.
Jak kontrolujemy temperaturę?
Termostat Wi-Fi. Termostat działa w oparciu o ekran dotykowy, czyli taki dotyk można sobie ustawić. Można sobie zaprogramować tam temperaturę w oparciu o dni, tygodnie. Ale to, co najfajniejsze i najważniejsze, można sobie skonfigurować to razem z naszym lokalnym domowym routerem i sterować takim ogrzewaniem, a w zasadzie wszystkimi pomieszczeniami przez komórkę.
Jak wygląda montaż folii w Twoim domu? Pod panele,
Widać, że nasi klienci bardzo dużej ilości montują sobie po prostu panele różnego rodzaju, czy to deski barlineckie, czy panele takie winylowe, czy jakieś inne. Montują i kładą sobie na podłogę, na wylewkę. Jak my to robimy? Prosta rzecz. Robimy podkłady z drewna prasowanego. Na podkłady są montowana bezpośrednio folia i na folię już bezpośrednio panel.
I to cała filozofia.
Tak, w niektórych przypadkach stosujemy folię paroizolacyjną. Oczywiście trzeba zmontować to z zasilaniem, z termostatem i tak wygląda.
Zasilanie.
Tak to wygląda.
podpłytki,
Musimy trafić do klienta w momencie, kiedy na posadzce jest już styropian.
Sposób montażu pod wylewkę.
W tym momencie musimy się pojawić my, rozkładamy folię, też praktycznie po całości od ściany do ściany.
Wcześniej folię paroizolacyjną, żeby była jasność.
Znaczy tak, no to, że folia jest, czy nasi monterzy muszą ją zrobić w paroizolacji, to tam w jednej, drugiej, nawet trzeciej warstwie, żeby oczywiście ją jak najlepiej zabezpieczyć, peszel czy kabel w peszel i tak dalej, i tak dalej.
No.
I na to idzie wylewka. Pytanie jaka? Każda tak naprawdę, standardowa betonowa. Wiemy, że to działa, tam grubości wylewki rzędu 10-15 cm, żaden problem.
Mieliśmy przetestowane 12 cm wylewki i z powodzeniem sobie funkcjonowała folia.
Tak.
Żeby była jasność. Normalna wylewka w domu powinna mieć około 5-6 cm, więc na taką na 99% klienci nasi robią.
Tak, jeśli ktoś chce zrobić anhydryt, wylewkę, no to jest jeszcze lepsze, bo wiadomo, że to przewodzi nam to ciepło jeszcze szybciej.
Tak, żeby było...
Informujemy też klientów, że warto wrzucić tą siatkę.
Tak, bezwzględnie. Musi być siatka też zatopiona, uziemiająca, która jest rozkładana już na folię położoną i dopiero na to jest wylewka.
Folia pod wylewkę wszelkiego rodzaju i grubości, no <laughs> nie każde, ale przetestowane tam 5, 10, 15, bez problemu. Działa jak typowa podłogówka.
Tak, dokładnie. Testowane wielokrotnie. Działa.
Pod sufitem.
Jeśli klient chce, żebyśmy zamontowali folię na suficie, to przede wszystkim musi uszykować nam stelaż, taki jak jest szykowany do podwieszanych sufitów, z tym, że odległości między stelażami powinny być w granicach 52 cm, z tego względu, że folia ma 50 cm, a montowana jest pomiędzy po prostu i później do tego dochodzi regips, który dodatkowo jeszcze całą tą konstrukcję.
I musi się tam zmieścić. To można podejrzeć sobie w zakładce realizacji, jest tam trochę zdjęć, więc widać.
Tak, także jest to też szybkie i proste w montażu, z tym, że dochodzi nam koszt, czy klientowi dochodzi koszt zrobienia takiej konstrukcji. Potem jeszcze regips i no jakieś wykończenie tego, czyli zwykłe szpachlowanie, malowanie. Można folię zamontować na istniejący podwieszany sufit, czyli do regipsów przyczepiamy folię takerem i na to klient może kolejny regips przyczepić, czyli folia będzie pomiędzy jednym a drugim regipsem i to też świetnie działa. Możemy również taką folię przyczepić, jeśli ktoś ma, a chyba zdarzyło się, że mieliśmy taką realizację płyty OSB, więc folię na płytę OSB, również takerem, na to regips i też mamy ogrzewanie sufitowe.
Dokładnie.
Taśma produkcyjna. To właśnie tutaj powstaje folia grzewcza Mex EcoFuture. Nie ustajemy w wysiłkach, aby dostarczyć do Państwa domów najwyższej jakości produkt. Innowacyjne rozwiązania inżynieryjne, połączenie pasty karbonowej oraz miedzi to tani, wydajny i co ważne ekologiczny sposób na ogrzanie Twojej przestrzeni użytkowej. Wybór jest oczywisty. Polski producent folii grzewczej Mex EcoFuture. Twórz ekoprzestrzeń razem z nami i tysiącami zadowolonych klientów. Polski producent folii grzewczej Mex EcoFuture.